No po prostu zostałeś wylosowany i czy chcesz zagrać?
A co ty teraz nagrywasz?
No tak, nagrywam. Możesz się przywitać.
<laughs> Albo pożegnać.
Czyli nie grasz XD.
Nie wiem, mogę, ale na pewno nagrywasz?
No nagrywam, no jak mam ci to udowodnić?
No to prawa będą.
Like. No to dobrze, no to dla widzów serduszko i możemy lecieć.
Nie no, żartuję, dobra, poczekaj. A ja się tak poważnie teraz?
No tak na poważnie nagrywam.
Ale tak really?
Co?
Ale tak naprawdę?
No tak naprawdę.
O wiadomości z Twitcha?
No to dawaj gramy.
No dobra.
Takie zdziwienie, czy nagrywam? 100 razy się pytasz, czy nagrywam. No możesz zostawcie suba i lajka, po prostu.
A podaj nazwę kanału.
Sorry, bo tamten kanał mi się usunął. Pamiętasz ten kanał? Wcale go nie usunąłem, bo mówiliście, żebym usunął wcale.
No. Tylko...
No to teraz nazywam się...
Jezus, no nie wierzę. Czy naprawdę gościu ma ikonika, co ma skina za 800?
Musiał... Teraz to ja ci nie podam.
Jezus.
Teraz ci akurat nie podam.
W sumie no. Kurde, mogłem wziąć tego Samsunga. On ma robota! To ja.
Aha, mi się wczytuje, bo jak zawsze mi się tak wczytuje.
Ma robota. To rozumiesz?
Ja mam pistol, mogę wam strzelić tym pistolem. Szczelone, o lagi jak zawsze, moje ulubione lagi. Możemy polecieć na Sweet Sense. Lecimy nad Sweet Sense. Czy widz powiedział nie gra. Tak to jest, gdy gra z jakimś typem i on wychodzi. A ci, czekajcie, sprawdzę, czy on się chociaż rusza. Rusza się. Czyli możliwe, że gra, ale no pamiętajcie, żeby stawić suba i lajka, ja się tu bawię. To on nie wiedział, co to jest za miejscówka i po prostu poleciał se.
Dobra. Nie pytam się, bo go większy level ode mnie, nie ma kanału. Ja zawsze tutaj lecę, po prostu jak zawsze jak lecę na tą miejscówkę, to zawsze tutaj lecę. O, siema. Panie Bambus, panie Bambus. Nie żeby coś, ale... Jedyneczka, jedyneczka. Daj mi kartę, daj, moja karta to jest. I teraz cię zabijemy. Leci, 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 leci. Jedyneczka. A jedyneczka, no mała taka jedyneczka. Sorry, jedyneczka. O kur... Co? Ej, ja się kampię, szybko kampię, kampię, kampię. Ej, dobra, on chyba mnie nie widzi, mam nadzieję. Nie, czy on jest na dachu? Dorian, zrobisz to. Co jest? To... Aha. Ten typ miał skara, którego zabiłem ogólnie. Dobra, szukamy kolejną osobę do granka. Jigbika zaprosimy, Kate, Kuba, Leon, a nie, to nie Polak, Mixela zapraszamy, Lazy zaprosimy, Lazy, nie, on nie ma mikra, Degracza, Zagrzanego, Zlościa zaprosimy, no i pójdziemy do lobby. Ktoś chyba dołączył albo mi jeszcze zapraszało. Ten, kto dołączy szybciej, prędzej. Wybuchnie bomba atomowa. Pierwszy film już wrzucony, ale dobra, dostaliśmy malowanie. Powiedzmy nie takie. O, dzień dobry. Oj, co? O nie. Dzień dobry.
Halo?
Nagrywam na YouTube, przywitać się.
Dzień dobry. Co robisz?
Nagrywam na YouTube, przywitać się.
Dzień dobry, a ja gadam z Lazym przez Discorda.
Naprawdę.
Lazy, pokaż coś tego, pokaż tego ikonika.
No ma ikonika.
Przepraszam, ale tutaj nie proszę prawa autorskie. Przepraszam, muszę wyjść.
Nie lubię takich osób, którzy nie mają praw autorskich. Zgrzanego zaprosimy sobie. Tutaj zaprosimy. No i czekam aż. No bo trwa 7 minut film, a my tylko... Zaproszę was, kiedy już wszystko będzie dobrze. Dobra, jestem już, widzowie. Jednak sobie będziemy grać solówkę, bo nie mamy po co z kimś grać. Nie mamy po co z kimś grać. Jeszcze raz nie mamy po co z kimś grać. Dobra, więc czekamy, aż się to załaduje, ponieważ to się ładuje 2,5 godziny. Ogólnie to godzinę i pół. Ale ja ostatnio raz solo grałem jakieś 5 dni temu może. I nawet... Ej. Aha. Ale dawajcie, lecimy sobie na lazy. Lazy, lazy. Ładne, brzydkie, ej, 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 ej. A, prawie nie, kulka wystrzeliła, prawie. To jest prawdziwy pistolet, pamiętajcie. Zgłaszajcie mnie. Meme. Ej, meme, big bitchy, or fajne, ej, bekę. Ostatnia gra i kończymy. Mam do was takie pytanie. Chcecie bardziej jakieś gry, czy jakieś Q&A na tym kanale? Nie wiem, bo ja nie wiem, co wy chcecie tutaj. Tutaj przepuszczamy panowie. O, pompa, dziękuję. Sprzedam się. Tylko oczywiście nie na te lagi. FPS-y! Ja je żyję, ja żyję, ja żyję. Oj. Przepraszam bardzo, przecież to jest tutaj niefunkcjonalne. O, pano! Pan, co tu pan robi? No przepraszam, ale no pan mi wyskoczył z drogi, no. Zostawcie suba i lajka. I cześć, papa.